Kolejny dzień. Pierwszy dzień, kiedy wyszło słońce. E, idziemy dzisiaj do parku Lumpini. To jest taki duży park w centrum Bangkoku, gdzie można spotkać warany. E, mamy nadzieję, że spotkamy. Naszą dzisiejszą eksplorację zaczęliśmy z myślą, że e, pojeździmy trochę miejskim autobusem. Niestety e, czekaliśmy prawie czterdzieści minut na jakiś tam numer, który chyba nie, w ogóle nie jeździ, nie wiem. Wujek Google, uważajcie, wujek Google myli się, jeśli chodzi o autobusy w, Bank- w Bangkoku. No ale przepłynęliśmy promem na drugą stronę rzeki, idziemy z buta. Zobaczymy, co jest po drodze fajnego. Czas na zimnego drina. No bag, no bag, no plastic. Thank you.
Thank you. Yeah, we have one.
Mamy.
Have a good day.
Tu jest taka schiza z pakowaniem wszystkiego jeszcze w torebki plastikowe. Starajcie się tego nie robić. Naprawdę. Jesteśmy na jednej z głównych ulic Bangkoku, Silom Road. To jest taka ulica... E, no, no nie ma tu dużo turystów, tak? Turyści to przebywają chyba raczej tam w dzielnicach z tymi słynnymi burdelami, knajpami, e, albo w wszelkiego rodzaju świątyniach i turystycznych takich miejscach top ten to see in Bangkok. Natomiast tutaj chyba bardziej Bangkok, Bangkoczanie? Bangkoczczycy? Jak to się odmienia?
Tajowie?
Mieszkańcy Bangkoku w każdym bądź razie tutaj załatwiają chyba swoje codzienne sprawy.
Pytanie dnia. Skoro Holland to Holandia, a Tajland to Tajlandia, to czemu Poland to Polska? Nie wiem, czy to jest serce miasta, ale wygląda naprawdę zacnie. Ja lubię takie bardzo duże metropolie, naprawdę, gdzie się dużo dzieje. Wszystkie transporty, jakie sobie można wyobrazić miejskie. Spójrzcie na to. I obok tego centrum, które wam przed chwilą pokazywałem, jest jeden z większych parków w Bangkoku. Właśnie do niego będziemy zmierzać.
Ładnie tu.
Kaśka chyba znalazła warana. Idziemy. Ona się porusza w, w tempie ekspresowym. Ja sobie tylko wszystko chodzę i oglądam. A ona biega i ogarnia temat. No i mamy warany. Mamy Godzillę.
Nie.
A za mną jeszcze jeden. Maciupeńki. O, na tego to prawie weszliśmy. Tak się zamaskował skubany z tym drzewem. Muszę robić na zoomie, dlatego się tak kamera trzęsie. Bo są bardzo szybkie podobno, także stoję od niego w odległości jakichś pięciu metrów. Myślę, żebym nie dopadł w parę sekund. Waran, ja i Katarzyna Waleczna na moście tam już jest. Tu mamy jeszcze żółwia,
Jak zasuwa. O, a tam rybki.
a tam ryba.
Jak mu damy na imię?
Hmm. Zygmunt. Zygmunt popłynął do,
Ta Henryka.
do Henryka, który się opala.
Suszy.
Suszy w sumie, no. Słońca to tam nie ma. Jeszcze jeden. One chyba tu mają bazę gdzieś. Można tak stać godzinami i oglądać warany.
Super.
O, i żółw znowu.
A ten mały tam siedzi, patrz, jak kuka.
No. Raz, dwa, trzy, cztery warany na jednym widoczku i żółw.
Hey, me walking there, okay? Me walking there. Walk. Me walking there.
Jeszcze jeden. Mamy jeszcze żółwia jednego małego.
Cześć, żółwiu! Te głupie warany wam robią krzywdę, nie? Bo już dwa trupy były po drodze. Tak. Chcesz jechać z nami do Polski? Europa.
Także jeżeli jesteście zmęczeni wielkim miastem i tym tłumem i korkami i hałasem, śmiało możecie sobie iść do parku, jak? Lumpini?
Ja?
Lumpini.
A do lumpów.
I pooglądać w ciszy i spokoju stado waranów.
Łatwo.
Ambasada U S A. Poczekamy do wyborów, to może tu jeszcze wrócimy. <laughs> Po azyl. Ten dworzec jest swego rodzaju zabytkiem architektury, warto go zobaczyć.
To jest nasza dzisiejsza trasa. Ta dan da dan, ta da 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 dan, da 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 dan.